Mam go, mam go. Dostał. Kurde!
Dobra, dajesz, Kubir, weź tam. Zrobię jakieś tutaj tulsy.
Nie, no nie, nie, za mało bloków, za mało bloków mam.
Czekaj.
Kurde, no nie wejdę tam.
Ja pierdzielę.
Dobra. Ja zaraz będę miał ten.
Okej.
Eee, siekierę. Okej. Dobra, no nie no. Idę zabrać jeszcze trochę drewna i tam idę.
No.
Weź go, presję mu rób jakąś.
Staram się, niszczę te liście.
Zróbmy piecyk i przepalmy żarcie.
Dobry pomysł, dobry pomysł. Ja cały czas robię presję jak coś. Zaraz powinienem być.
Dobra, no.
Czekajcie, sprawdzę F pięć.
Palmy.
Dobra.
Wiesz, że
On się buduje
Pok, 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 dawaj.
mam jeszcze więcej budulca, Kubirze?
chyba.
E, masz napierak jedną w borówkę na przykład? Albo coś?
Kurde, skończył, skończyły mi się bloki.
Nie, nie mam.
Ej, nie, nie wiem co zrobić teraz.
No. Dobra, wspinam się do was.
Dawajcie, da, burz.
No już, już, już. Trzymaj napierak, jakbym zginął.
Okej?
Masz jedną borówkę chociaż? Jak coś to borówka z kilo, dobra.
Nie mam właśnie, nie mam. To może bolta se skraftuj.
No skitu.
Wbijasz burz?
Ta, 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 już sekunda. Daj mi jeszcze drewno, drewno, drewno.
Dobra, dawaj. Co jest?
Co?
Gdzie on jest?
Co? Co to było?
On ma miecz, co?
Ja...
Zdechłem.
No co?
Byłem na dwa hity.
Co ty, Wojtuś, robisz? Robić?
Czekajcie, czekajcie.
Spoko, spoko.
Ja wylewam wodę, wylewam wodę.
O! Co za bez!
Co to jest za movement w ogóle?
Wylałem wodę na dole.
No nie.
Spadł, spadł, spadł!
Dzięki, Kubir.
Zrobiłem... Jak? Co?
Co to było?
Ej, widzieliście to? Ej, wsiadłem. No jedynie presję robić śnieżkami, które nie walą damage'a.
Nawet nie próbuj na mnie skakać. Myślicie, że ma wiadro, nie?
Ty, bo napieraka zrzuci. <laughs> Zrobił taki mostek z wełny.
No, no, no.
Widzę.
Co? Co on robi?
On się czai. On będzie próbować coś robić.
Nie mam pojęcia.
Kurde, wbiłbym tam do ciebie napierak, ale jesteście za daleko.
Ja patrzę na zoomie na niego. No. To jest nie wiem, skocz!
Skoczył na mnie.
Skoczył.
Co?
Nie!
Z drabinkę!
Pięknie, pięknie napierak!
Dobra, nice napierak!
No, nie, dobra, to jest jakiś żart. Co wy, ro- wy sobie jakieś żarty robicie.
Dobra, dobra, i teraz my wchodzimy, teraz my wchodzimy.
No wchodźcie, chodźcie.
Skoczę łódką!
Wchodźcie!
Co? Ej, skoczył! Dawaj, burz.
Wchodźcie.
Płyń, płyń, płyń. Co on zrobił?
Nice, nice.
Dobra.
Kubir!
Co? Nie, nie wskoczyłem, nie zdążyłem. Nie zdążyłem wskoczyć. O, do...
Nie!
Padłem!
O nie! Biorę twoje itemy.
Rozumiecie, że zbugowałem się w łódce?
Już? Ej, to szybko.
Naprawdę res?
Co? On musiał mieć od razu przy portalu.
Mhm.
Kubir?
Mimo, że mamy dużo ich.
Idę na nie.
Moglibyśmy e, po zastanowić się, gdzie... E, gdzie mogło być, gdzie mógł być bastion w sumie.
Mhm.
Nie znaleziono.
Strzelam.
Co robi?
Nie mogę go trafić.
Ja się nie dziwię, jak robi takie zwijasy.
Co ja zrobiłem? O!
<laughs>
Najgorsze, że nie mamy łóżka.
Dobra, jak tu spadnę, to, to tutaj.
Ja mam łóżko.
Stawiaj.
O, wychyla się.
On ma kuszę.
Dobra, ja też y, wchodzę w górę.
Co tam, Tobiasz? Nie zdążysz.
Dam radę. Uff, dawaj mi, daj, daj mi, tak.
Zdążyłeś?
Daj mi...
Nie mam klocków na tą wieżę.
No nie, no lawę spływa.
Uważaj.
No musi być, kurde, tradycja. A co, ona nie spływa? No dobra, spycham cię.
Patrz!
Spadł! Spadł!
Gdzie? Aha!
Co to było?
Co? Aha!
Ja pierdzielę, co? Nie zrobiłem watera, nie?
Czekaj, on... Czekaj, on jest na pięterku, idę tam.
Ja pierdzielę, no ale żeby watera nie zrobić? Dobra, jestem przynajmniej tutaj.
Idę.
Jejku, no.
Czekaj.
Perłę!
Perłę? Dawaj.
Gdzie?
Na dół chyba. Co? Gdzie on jest?
Nie!
Widzisz go? Co?
On jest u góry!
Aha!
Aha, u góry.
Zrobiłem wiadro.
Ale cyknął perłę znowu.
Znowu? Jest na dole? Na górze jest dalej.
Ile on ma tych pereł?
Próbuję mnie trafić.
Napierak, ile masz jedzenia?
szesnaście chlebków. Perłę znowu cyknął.
Co on robi?
Teraz nie odcykał. Nie, jest znowu.
Ja się
Kurde.
On kółko, kółko robi to samo.
zagapiłem.
Dzięki za strzałę, Tobiasz.
Dobra, mam. Dobra.
Gdzie to może być?
No nie, no my jesteśmy już gdzieś blisko.
Pytanie, czy znalazł już portal room, czy jeszcze nie?
Dobra.
On coś może kombinuje.
Kurde, gdybym znalazł, to by była lipa, nie?
Oho!
Mhm.
Pośpieszcie się.
Hmm.
No, żółwik!
<laughs>
Słyszę lawę, uważaj.
Bush lubi.
Bo już lubi, no. E, postaw łóżko. Ustawiliście sobie respawn pointa?
Tak.
Kurde.
Mhm.
Dobra, to odłóżcie jeszcze sobie wszystko, posegregujcie tutaj, że wiecie. Mieć na potem.
No ja tak zrobiłem. Czekajcie. To... Tu jeszcze druga skrzynka. To...
Co? Co się stało?
Co?
Ale że burz?
Co jest?
Ale, ale wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem.
Burz! Nie, dobra. Nie mam itemów i tak?
Szybko, szybko. Wiedziałem.
Nie, nie mam...
Bierz temu, bierz temu, bierz temu.
Nie mam i tak itemów. No, nie, nie mam.
Okej.
Się robi.
Co on robi? On coś craftował.
No nie, no dalej stoi, no. Szybkie przejście. Były dźwięki w ogóle.
Co on robi?
Co on robi?
On coś znowu craftuje chyba.
Piston, slime.
Ej, coś ze slime'em?
Co?
On samolot?
Slime?
T N T!
Samolot robi!
T N T!
Ale...
Co, co, po co T N T?
Co?
Ale da się tak...
On kanonuje nas? Cze- czekaj.
Nie. Co on robi?
Nie.
W sensie to nie wyjdzie.
Nie. Nie.
Co to jest?
Co jest?
Nie!
No way! Co to było?
Budujcie!
Budujcie się!
Ile on ma T N T?
Budujcie, budujcie, weź!
Nie!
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 Nie, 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 nie!
Dobra, do góry się, do góry się budujcie, do góry się budujcie.
No nie masz...
Obudujcie to, obudujcie, nie macie bloków.
Ja nie mam już... Ja nie mam już budulca w ogóle.
Szybko! Budujcie się do góry, co wy robicie?
Nie! Nie!
Nie! Co wy narobiliście?
No jak? Ja nie miałem już budulca.
Dobra, ja się szybko do
Czekaj, tam itemy pewnie leżą. Tam. Dobra, git. Dobra, git.
Ja nie mam siekierki żadnej.
Nie!
No nie!
Nie! Weź!
Co jest?
Perła cyknął!
Nie! Ja nie mam wody!
Co?
Weź! Czy ty w lawie zginąłeś?
Masz spaliłeś się. Nie, teraz łóżkiem, teraz łóżkiem.
Czyli małuszka.
Ale tylko...
Skąd wiesz, że łóżkiem? A, bo no tak, bomba.
Pusz.
Co?
Plan jest taki. Ty, ty mnie hitujesz w locie, a ja próbuję dolecieć na drzewo.
Dobra. No.
Trzy, cztery.
Tak, ryk.
A to ja spróbuję teraz. Dobra, trzy, cztery. No.
Bombę sieknął.
To teraz burz, teraz burz.
Ja nie, ja ma... Nie. To jeszcze raz ty.
Rzuć klocki do góry.
No ale i tak jest ich za mało w sumie.
Ale doskoczymy?
Posuń się.
Nie.
Nie!
No pierak, no nie.
Dzięki, Besz.
Co ty zrobiłeś?
Zepchnąłeś.
Błagam.
I...
Błagam. Proszę.
Dobra.
Weźmy to drzewo.
Burz do...
Stawiaj.
Proszę!
Jest!
Stawiaj.
Nie!
Jest, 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 jest! Wchodźcie, wchodźcie!
Nie!
I dawaj.
Nie.
Wygramy.
Napierak, jak ty tam wszedłeś?
Nie wiem jak ty...
Napierak.
Musi być. Nie!
Napierak, jak tam wejść? Napierak, ale jak ty tu wskoczyłeś?
Skoczyłem tam od płotka od prawej strony.
No, nie da się.
Ale tu nie ma żadnego płotka.
Ale tu nie ma płotka.
Jak nie ma żadnego płotka, o czym ty mówisz?
No tu jest stone brick po drugiej stronie wyspy. Nie ma tu płotka.
Wojtuś, ręce do góry.
Nie masz szału, bejtujesz. Dobra, nie masz szału, kliknąłeś tarczę.
Chyba że bush, bush może zniszczymy, w
Może ten.
No.
sensie ten z tyłu. Patrz.
Chodź.
No, nie wiem.
Spróbuję go złapać.
No, napierak.
Nie.
Nie, niemożliwe, on to wygrał.
Gdzie go postawić?
Nie.
On to wygrał.
Tutaj?
Nie wygrał. Nie, nie doskoczę do
Proszę. Proszę. Tak! Tak!
Nie.
Czekaj.
Kubir. Kubir.
Proszę!
Poczekaj, poczekaj. No bo, no bo spadniemy tak.
No nie da się.
Proszę.
Jest, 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 jest!
Proszę!
Mam go!
Zabij go.
Mam go, mam go, mam go!
Wal go!
Obudował się! Obudował się, nie mogę nic zrobić.
Wal go! Rozwalaj, rozwalaj! Szybko!
Rozwalam!
On, on, on malował to.
Jest!
Nie, on to wygrał.
Rozwalam to!
Nie!
Nie!
Ja pierdzielę, no!
No co?
Rise up, I've been through the fire, made it to the wire.